Drogie dzieci, spotykamy się dzisiaj na uroczystości z okazji święta patrona naszego przedszkola. A nasze przedszkole nosi imię Juliana. Super! Bardzo dobrze. Lokomotywa. Okulary. Murzynek, tak.
Czarną ma skórę ten nasz koleżka. Uczy się pilnie przez całe ranki ze swej murzyńskiej pierwszej czytanki. A gdy do domu ze szkoły wraca, psoci, figluje, to jego praca. Aż mama krzyczy: Bambo, łobuzie! A Bambo czarną nadyma buzię. Krzyczy pan Hilary: gdzie są moje okulary? Szuka w spodniach i w surducie, w prawym bucie, w lewym bucie, wszystko w szafach poprzewracał. Maca szlafrok, palto maca, skandal! Krzyczy. Nie do wiary! Ktoś mi ukradł okulary. Pod kanapą, na kanapie, wszędzie szuka, parska, sapie. Powiedzcie, dzieci, o czym był ten wierszyk? Pięknie, pan Hilary, a to było o panu Hilarym, który zgubił co? Okulary.
Coraz szybciej gram. Ja cztery palce mam, ja cztery palce mam, ja cztery palce mam i coraz szybciej gram. Ja pięć palców mam, ja pięć palców mam, ja pięć palców mam i coraz szybciej gram. Ja sześć palców mam, ja sześć palców mam, ja sześć palców mam i coraz szybciej gram. Ja siedem palców mam, ja siedem palców mam, ja siedem palców mam i coraz szybciej gram. Ja osiem palców mam, ja osiem palców mam, ja osiem palców mam i coraz szybciej gram. Ja dziewięć palców mam, ja dziewięć palców mam, ja dziewięć palców mam i coraz szybciej gram. Ja dziesięć palców mam, ja dziesięć palców mam, ja dziesięć palców mam i coraz szybciej gram.
Brawo! Nie kłamiesz, Grzesiu? Lepiej przyznaj się, kochanie.
Jak ciocię kocham. Proszę cioci, że nie kłamię.
Oj, Grzesiu, kłamiesz? Lepiej powiedz po dobroci.
Ja miałbym kłamać? Niemożliwe, proszę cioci.
Wuj Leon czeka na ten list, więc daj mi słowo.
No słowo daję. Pamiętam szczegółowo. List był y, od wuja Leona.
A skrzynka była czerwona, a koperta, no, y, taka tego, y, nic nadzwyczajnego. A na kopercie nazwisko i Łódź, i ta ulica z numerem.
No, no, na pewno.
I pamiętam wszystko, że znaczek był z belwederem, a jak wrzucałem ten list do skrzynki, to przechodził tatuś Halinki i jeden oficer też wrzucał. Wysoki, wysoki, taki wysoki, że jak wrzucał, to kucał. I jechała taksówka i powóz, i krowę prowadzili, i trąbił autobus. I szły jakieś trzy dziewczynki, jak wrzucałem ten list do skrzynki.
Oj, ciocia głową pokiwała. Otworzyła szeroko oczy ze zdumienia. Oj, Grzesiu, Grzesiu, przecież ja ci żadnego listu nie dałam do wrzucenia.
Murzynek Bambo w Afryce mieszka. Czarną ma skórę ten nasz koleżka. Uczy się pilnie przez całe ranki ze swej murzyńskiej pierwszej czytanki. Unga bunga. Hakuna Matata. A gdy do domu po szkole wraca, psoci, figluje, to jego praca. Aż mama krzyczy: Bamba, łobuzie! A Bambo czarną nadyma buzię. Mama powiada: napij się mleka. A Bambo co? Na żywo ucieka. Mama powiada: chodź do kąpieli. A Bambo się boi, że się wybieli. Lecz mama kocha swojego synka, bo dobry chłopczyk z tego murzynka. Szkoda, szkoda, że Bambo czarny, wesoły, nie chodzi z nami razem do szkoły. Uga, buga.
Bo pan Słowik przed dziewiątą miał być na kolacji. Tak się godzin wyznaczonych pilnie zawsze trzyma. A tu już po jedenastej, a Słowika nie ma.
Wszystko stygnie, zupa z muszek na wieczornej rosie, sześć komarów nadziewanych w konwaliowym sosie, motyl z rożna, przyprawiany gęstym cieniem z lasku, a na deser tort z wietrzyka w księżycowym blasku.
Może mu się coś zdarzyło?
Może go napadli, szare piórka oskubali, srebrny głosik skradli.
To przez zazdrość. To skowronek z bandą skowroniątek.
Piórka, głupstwo, bo odrosną, ale głos, majątek.
Nagle zjawia się pan Słowik. Pogwizduje, skacze.
Gdzieś ty latał, gdzieś ty fruwał, przecież ja tu płaczę.
A pan Słowik słodko ćwierka. Wybacz, moje złoto, ale wieczór taki piękny, że szedłem
A my przedstawimy wam wiersz Jana Tuwima pod tytułem Ptasie plotki.
Przyszła gąska do kaczuszki.
Co gęś o niej wygęgała.
Na to rzekła gęś, że kaczka
Jest złodziejka i pijaczka. O indyczce zaś pantarka
powiedziała, że plotkarka. Teraz bójka wśród podwórka,
że aż lecą barwne piórka.
Teraz zapraszamy Was do sal i mamy taką propozycję, abyście zilustrowali, czyli narysowali albo namalowali jakieś ciekawe ilustracje dotyczące wierszy, które przed chwilą zostały Wam zaprezentowane.